Cześć, w tym odcinku pokażę Ci 10 bardzo przydatnych funkcji i trików na Macu, które ułatwią i przyspieszą Twoją pracę. W trakcie odcinka będę miał też dla Ciebie prezent do pobrania, więc zostań ze mną do końca tego wideo. Ok, to nie przedłużam, zaczynamy. Czy wiesz, że jeśli bardzo często korzystasz z jakiegoś folderu lub pliku na Macu, to możesz umieścić go sobie w górnej belce w aplikacji Finder, aby mieć do niego natychmiastowy dostęp? Zobacz, jak to zrobić. Ustaw się na pustym miejscu górnej belki, zrób drugie kliknięcie i wybierz Dostosuj pasek narzędzi. Skrótem klawiaturowym Command N otwórz nowe okno Findera i znajdź folder, który chcesz tu dodać. Ja dodam sobie mój folder Kurs Mac, gotowe i zobacz, wystarczy, że otworzę okno Findera, nie muszę wyszukiwać folderu, mogę od razu wejść do niego z tego poziomu. To samo możesz zrobić z dowolnym plikiem, a nawet, i to jest super ciekawe, dodać tu ikonę swojego skrótu, czyli dowolnej macowej automatyzacji przygotowanej w aplikacji Skróty. Ja na przykład mam tu dodany skrót, który zmniejsza mi rozmiar plików PDF, aby spokojnie przeszły jako załącznik maila. Jak to zrobić? W Apple'owej aplikacji Skróty wybierz dowolną automatyzację, prawy myszy, dodaj do doka, teraz tu opcję pokaż w Finderze i przeciągnij na belkę w trybie edycji. Teraz będąc w Finderze mogę zaznaczyć plik PDF, kliknąć w skrót i skompresowaną wersję zapisać w dowolnym miejscu. Naprawdę fajna rzecz. Wiesz, że bez żadnych aplikacji firm trzecich możesz usunąć tło z obrazka na swoim Macu? Zobacz, otwierasz dowolną grafikę, w górnym pasku narzędzia i usuń tło, potwierdzasz konwertuj i od teraz Twoja grafika jest w formacie PNG, gotowa do użycia. Jeśli nie chcesz przerabiać zdjęcia, a jedynie skopiować sobie sam obiekt bez tła, ustaw się na grafice, na obiekcie, prawy myszy, kopiuj temat i wklej gdzie potrzebujesz, a Twoje zdjęcie zostaje nienaruszone. Czy wiesz, że czytając jakiś tekst w obcym języku nie musisz kopiować i wklejać go do translatora, aby je sobie przetłumaczyć? Wystarczy, że na gładziku swojego Maca wciśniesz i przytrzymasz jednym palcem na tym słowie, natychmiast pojawi się Tobie tłumaczenie tego słowa w tych językach, które masz wybrane do swojego słownika. Zresztą podobnie działa to, kiedy chcesz wyszukać definicję jakiegoś słowa. Jak to ustawić? Ustawienia, gładzik, pierwsza zakładka i zaznacz to, a tu wybierz tę opcję. A jeśli nie używasz gładzika, ustaw się na słowie, drugie kliknięcie i sprawdź. Czy wiesz, że zamiast pisać tekst na swoim Macu możesz go dyktować? Zobacz, klikam dwa razy FN, czy też globusik i Mac słucha dyktowanego przeze mnie tekstu. Aby mieć tę funkcję aktywną, wystarczy, że wejdziesz do ustawień, klawiatura i wybór tej opcji.
Czy wkurza Cię to, że nie mieszczą Ci się wszystkie ikonki w górnym menu barze? Albo chciałbyś mieć je w innej kolejności niż obecnie? Wciśnij i przytrzymaj na klawiaturze Command i kursorem myszy przeciągnij dowolną ikonkę tam, gdzie chcesz, by się znalazła. A jeśli chcesz wyrzucić którąś jako niepotrzebną, to te systemowe możesz również z przytrzymanym Commandem przeciągnąć w dół, aż usłyszysz ten piękny dźwięk. Ok, przed nami jeszcze 5 równie przydatnych funkcji i trików na Macu, ale zanim do nich przejdę, mała autopromocja osadzona w dzisiejszym temacie. Jeśli chcesz od podstaw poznać system macOS i maksymalnie wykorzystać możliwości swojego Maca, dostosować pracę na Macu po przesiadce z Windowsa, czy dzięki wielu funkcjom i trikom uczynić ze swojego kompa prawdziwą turbomaszynę produktywności, zapraszam Cię do mojego kursu Ogarnij obsługę swojego Maca, w którym krok po kroku przeprowadzę Cię przez wszystkie niuanse i tajniki pracy na Macu. Wszystkie informacje i darmowe przykładowe lekcje znajdziesz pod tym linkiem, a w opisie odcinka czeka na Ciebie niespodzianka w tym temacie. Wejdź i sprawdź. Ok, wracamy do naszych makowych tipów i na warsztat bierzemy Spotlight. Czym jest? To Twój osobisty asystent systemowy, a uruchamiasz go skrótem klawiaturowym Command Spacja. Służy do przeszukiwania zawartości komputera, prostych wyliczeń czy konwersji, ale też na przykład do uruchamiania aplikacji czy wyszukiwania ustawień. Nie każdy jednak wie, że wynik wyszukiwania w Spotlight można zawężać. Zobacz, kiedy wpiszę na przykład oferta, to wynikami wyszukiwania są dokumenty, strony internetowe, pliki PDF, które zawierają to słowo. Ale jeśli to wyszukiwanie zawężę, wpisując spacja, rodzaj, dwukropek i na przykład PDF, wyszuka mi tylko pliki PDF mające w nazwie oferta. Podobnie z mailami, folderami czy notatkami. Aplikacja Skróty. Czy wiesz, że Apple za darmo jako część systemu, poza takimi aplikacjami jak poczta, kalendarz, Safari, notatki itd., udostępnia wszystkim narzędzie do tworzenia prostych i bardziej złożonych automatyzacji? Możliwości są tu niesamowite. Ja w przygotowanych skrótach na swoim Macu i pozostałych urządzeniach od Apple zarządzam swoimi zadaniami, korzystam z przeróżnych checklist w pracy, sprawdzam pogodę, a nawet wysyłam zamówienia do dostawców, czy przyjmuję rezerwacje na usługi i automatycznie rozsyłam przypomnienia do klientów. Mnóstwo przykładów zastosowania skrótów znajdziesz w osobnych odcinkach na moim kanale, do czego Cię mocno zachęcam. A jeśli chcesz nauczyć się tworzenia skrótów razem ze mną, zapraszam Cię do mojego kursu, szczegóły w opisie odcinka i na stronie internetowej. W opisie zostawiam Ci również do pobrania kilka świetnych automatyzacji przygotowanych właśnie w aplikacji Skróty, w tym również omawiany wcześniej skrót do zmniejszania plików PDF. Wystarczy, że ściągniesz je na Maca, iPhone'a lub iPada i od razu możesz z nich korzystać.
Kolejna rzecz, widok Mission Control. Zapewne go znasz. Pomaga on odsłonić wszystkie elementy zawalonego oknami różnych aplikacji biurka. Ten widok wywołujesz albo gestem na gładziku, albo skrótem Ctrl plus strzałka w górę. Problem polega jednak na tym, że jak tych elementów na biurku masz zbyt wiele, to w tym widoku trudno jest odnaleźć okno konkretnej aplikacji, do której chcesz właśnie przejść. Bardzo pomaga włączenie sobie w ustawieniach grupowania po aplikacjach, co nie tylko pogrupuje okna według aplikacji, ale również doda bardzo wygodny podgląd, której aplikacji są poszczególne okna. Super pomocna rzecz w codziennej pracy, jeśli tak jak ja masz często dużo otwartych okien różnych aplikacji. Wróćmy do Findera. Czy nie wkurza Cię, kiedy znajdujesz się w jakimś zagnieżdżonym kilka poziomów niżej podfolderze i nie wiesz, gdzie w sumie znajduje się ten folder? Fajnie by było, jakby na przykład tutaj znajdował się podgląd ścieżki dostępu do tego folderu, prawda? Pozostając w Finderze, wejdź do paska górnego, widok, pokaż pasek ścieżki dostępu. A jak chcesz to robić skrótem klawiaturowym, włączaj i wyłączaj tę funkcję, wciskając Option Command P. I na koniec hit. Czy wiesz, że Twój iPhone może służyć jako kamerka internetowa i mikrofon do Twojego Maca? Działa to ze wszystkimi usługami jak Skype, Zoom czy Teams, a jakość obrazu jest znacznie lepsza niż z kamerek wbudowanych w dzisiejsze MacBooki czy w większości kamerek zewnętrznych. Funkcja mikrofonu też działa bardzo dobrze. Dostępne masz wszystkie podstawowe funkcje kamery, a jeśli Twój iPhone ma również obiektyw szerokokątny, możesz wygenerować równocześnie drugi widok podczas telekonferencji, a mianowicie widok biurka. Gdzie znajdziesz tę funkcję? W aplikacji, z której korzystasz, znajdź wybór kamery i mikrofonu i wybierz swoje urządzenie. Aby wszystko działało, oba urządzenia muszą być zalogowane do tego samego konta Apple. W obu urządzeniach musi być włączony Bluetooth i Wi-Fi i w trakcie korzystania z tego połączenia iPhone nie może być włączony w trybie udostępniania internetu poprzez hotspot. Upewnij się, że na iPhone'ie masz włączoną funkcję Camera Continuity, a znajdziesz ją w ustawieniach ogólne, AirPlay i Continuity. Na Macu nie możesz w tym czasie strumieniować obrazu czy dźwięku poprzez AirPlay. Ok, to tyle na dziś. Mam nadzieję, że jak najwięcej z pokazanych tipów wykorzystasz. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków na moim kanale, zostaw suba i dzwonek. A jeśli chcesz razem ze mną uczyć się produktywnego wykorzystania urządzeń od Apple, zapraszam Cię do moich kursów online. Wszystkie informacje i rabacik zostawiam Ci w opisie tego odcinka. Cześć!